Cześć, witajcie w nowym vlogu. <laughs> Chciałem wam pokazać, jak wygląda nasz poranek w kempingu La Concia. Chłopaki tutaj od rana, od rana, rano wstali, telewizja oczywiście, bajeczka, żeby się rozruszać. Mamcia jeszcze dogorywa. Tak. Słońce nam bije przez okna dachowe, ale zobaczcie. Boże, jaka to była w nocy cisza i spokój. To nie ma w ogóle nawet duszy. Żadnej chmurki na niebie. I do wszędzie dookoła góry. Ja się przejdę jeszcze z kamerką do was, chociaż jestem nieubrany, ale nikomu nie przeszkadza. Znajome baluchy nic nie powiedzą. <laughs> O, oni prawie jak rodzina. Nie prawie, tylko no niemalże. Na półkach poniżej też nikt już. Zobaczcie, przepięknie jest. Przepięknie. Te widoki. No i oczywiście tutaj była jeszcze obiad. Joanna zrobiła. <clears throat> Ach, co to były za wczorajsze opowieści dotyczące tego tu przyjazdu i zjazdu. <laughs> Kupę śmiechu. Jak zwykle u nas, jak we włoskiej rodzinie. Jedyny minus tego tutaj kempingu to jest taki, że nie można podłączyć ee, od, mm, czajnika osiemset watów. On wywala, od razu S K wywala i trzeba ją podnosić. No nie można, można, ale trzeba się namęczyć. Także tutaj zalecałbym oczywiście, żeby tu wziąć gaz. My też mama już mi się nie chciało dzisiaj wyciągać, więc kawa dzisiaj na szybko z czajnika, który wyrzucił chyba sześć razy S K. Eee, wczorajszy dzień można zaliczyć do bardzo udanych. Przyjechaliśmy tutaj szybko, żeśmy się rozłożyli. Chłopaki jeszcze wczoraj na basenie spędzili <laughs> dobrą godzinę. <laughs> Sami tylko oczywiście. Właściciel tutaj, no jak nas przywitał, przemiły. Wszystko na razie idzie dobrym tropem. A dziś lecimy do San Marino. Piękny dzień. Piękny dzień się zapowiada, jak zwykle u nas. <laughs> No tymczasem.
I moi, jesteśmy w San Marino. Zobaczcie, jakie widoki są za nami. Prześliczne.
Tak, dojechaliśmy do San Marino. Samochód mamy na parkingu.
A teraz idziemy na e, górę, na sam, na sam szczyt. Zobaczyć, no zobaczyć zamek, zobaczyć tą strefę w teorii tą bezcłową.
Zamki.
Znajdujemy się trochę tutaj na tym parkingu dla autobusów. Za nami. Paluszki są przed nami, a my pomału sobie idziemy. Chłopaki i dziewczyny, idziemy. Pogoda dzisiaj znowu nam dopisuje. dwadzieścia osiem stopni było, jak żeśmy opuszczali kemping. Mamy godzinę jedenastą trzydzieści i idziemy w miasto. Pierwszy punkt widokowy. Kilkanaście schodów za nami. Zobaczcie. Super. <laughs> Oczywiście była winda, żeby sobie wjechać. Tu za nami. No ale po co? Jak można wejść schodami i dostać <laughs> pierwszej zadyszki. Dobra, idziemy, moi drodzy, dalej. Szkoda czasu. Chodźcie z nami, wchodzimy teraz na zamek. Chodź, chodź, Gosiu, bo za nami idzie, idzie duża wycieczka.
Ale poczekaj, zobaczymy, zobaczymy tak w koło.
Dzisiaj znowu e, postaram się być przewodnikiem. Kamerzystą jest Gosia. To są, zaczynają się chyba to już te sklepy takie bezcłowe, gdzie jest mega opłacalnie. Zobaczymy, czy tak faktycznie. Zobaczymy, czy kupimy te półtora kilo złota. Czy faktycznie będzie tak tanio. E, gdzie są nasi chłopcy w ogóle? A, tam są. O. To taki Versace. <laughs> Na początek.
Teraz akcja z kaczkami jest po prawo.
Z czym? Z kaczkami? A to nie jest nasz ten premier? Nie, to nie jest nasz premier. <laughs> Ale tylko tu znają chyba.
San Marino.
O. Wąsko ładnie tutaj. Widzę, że ta podróż dzisiaj będzie bardzo długa. Ledwo żeśmy weszli, a Gosia z chłopakami wszystkie sklepy już przegląda. No ale oczywiście punktem obowiązkowym jest co? Z każdej takiej e, miejsca znanego magnes. Wszyscy zbierają magnesy u nas w rodzinie. Więc jako pamiątka jedną z gadżetów muszą być magnesy. Ładny sklep. Można wszystko kupić, co się chce.
Oczywiście jesteśmy też w sklepiku z perfumami, jakby ktoś chciał. Zobaczcie, jakie są ceny. Czy tanio, czy nie. Niech sobie każdy tam przeliczy. Dobra, wchodzimy do środka. Dobrze, idziemy dalej. Ceny przykuwają turystów. My nie mamy jeszcze wybranego magnesu. Aczkolwiek jest im więcej wersji. Co jest?
Zobaczcie, zobaczcie jak wyglądają youtuberzy. <laughs>
Taki zegarek to jako dziecko, nie Kasjo?
Hmm? O, jest i srebro. No to muszę się rozłożyć. Jest jakieś istne szaleństwo na tym, na tym podzamczu. Przecież to... <coughs> Przepraszam. Z sklepu do sklepu się też ludzie zatrzymują i oglądają wszystkie wystawy, wystawki, zakupy. Zakupów tutaj w ogóle nie ma końca. Na szczęście jest niewiela, niewielka ilość ludzi i jest znoś, znośnie przechodząc. A co tu za pozycja jest w ogóle jakaś taka dziwna? Zobaczcie. O. O. Nie wiem, co tu się dzieje, ale jakiś znany youtuber tutaj za mną opowiada historię ciekawą. Ale tu po drugiej stronie widzę ładną kobietę.
Mariusz, idź jak zajrzyj po tą kieckę, zobacz.
<laughs> Przepraszam. Muszę się wrócić, bo jakiś znany youtuber tutaj. <laughs> Co ten gość robi? Zaprosił mnie do siebie.
No cóż, to my faceci.
Trochę śmiechy, chichy. O Jezus. Idziemy dalej.
Mam nadzieję, że e, ten żart was nie zniesmaczył.
Cudownie. Jedyny plus to taki, że nie ma
E, taka głupawka chwilowa. Ale
tylu ludzi.
znowu widok, słuchajcie, ja już widok za chwilę zobaczycie. Ten widok jest tutaj mega, mega fajny.
Słuchajcie, moi drodzy, to jest tak ładnie i pięknie, że uruchomiłem już dodatkowego, e, dodatkowy aparat.
Chyba jesteśmy już na szczycie, bo kolejka tutaj jest, ma już swoją górną pozycję.
Chodźcie zobaczyć, jakie są widoki.
Chodźcie, zobaczcie tą pan- panoramę. Ja już widzę, a wy już jeszcze chwilę. Chodź Łukasz w naszą stronę.
Jeszcze chwilę i zobaczyć.
Niesamowite. Łukasz, pokaż wszystkim panoramę. Wow. Naprawdę robi robotę ta góra. Piękny widok. A tam niebiesko daleko to już jest morze. A tam po lewo to już jest stąd dziesięć kilometrów czy piętnaście? Nie wiem, nie chcę kłamać. Wiem, że blisko jesteśmy Rimini też. Piękny. Piękny widok. Właśnie dla takich chwil warto przyjeżdżać, robić zdjęcia, pamiątki i pokazywać to wszystkim innym i zachęcać do odwiedzin wspaniałych regionów, miast, krain. Warto w ogóle podróżować. Świetny widok. Prawda?
Przejdźmy jeszcze może z widzami, pokażemy, jak to piękne.
No dobrze.
Tam całość. Tam mamy morze.
Przejdź, Łukasz. No właśnie mówię, no.
O kurczę.
Świetnie, co?
Też mam jakiś balkon. Przejdźmy tam dalej.
Łukasz, wolniej, nie tak szybko. Step by step.
Ty wolno, ja mówię normalnie.
Okej, moi drodzy, zakupy zrobione. Pani nam zaraz ładnie wszystko zapakuje. Idziemy w dalszą dalsze zwiedzanie.
Bracciale venti e dodici ciondolino, trentadue, thirty-two.
Alright. Trzeba doliczyć tą wisiorek, tak?
Mhm.
Mhm.
No dobra. Tym razem już naprawdę koniec. Pani była bardzo miła. Wydaliśmy trochę pieniążków, ale jesteśmy zadowoleni. Okej. Thank you. See you next time. Bye. No i wychodzimy wreszcie. Baluszki już tutaj się denerwują. Pewnie byli już na górze i już zeszli. Ale na szczęście... W ogóle... Tu miałem przy sobie. E, długo nam zeszło ze względu na Gosię.
Myśleliśmy, że będziemy musieli wspomnieć naszych, wspomóc naszych przyjaciół kartą kredytową, bo e, pół sklepu wykupili. <laughs>
Wiecie, jakie są kobiety. Przymierzają tysiąc rzeczy, a decydują się na jedną. Facet konkretnie wchodzi, kupuje. Wiedziałem, że od razu ten łańcuch jak dla pitbulla się, to jest dla mnie, jak na miarę szyty. I także ja jestem bardzo zadowolony z zakupów. Idziemy dalej. <laughs> Nie za daleko żeśmy doszli, moi drodzy. E, jesteśmy na jakimś, nie wiem, placu, ale coś stary rynek, rynek, nie wiem. Widoki za nami, zobaczcie. Przepiękne. Z drugiej strony kamery, tam gdzie jesteście wy, jest już morze i tam też jest Rimini.
Takie?
O, pięknie. Podziwiamy. Jakaś dzwonnica za nami, tam dość wysoko. Zobaczcie, na jaki niesamowity sklep natrafiłem e, z modelami. Oczywiście są to zabawki, a ucieszyłem się jak małe dziecko. Świetne. Niesamowite. Nawet jest nasz polski Fiat dwadzieścia sześć P. Garbusiki. Świetna kolekcja. czterdzieści euro kosztuje taki samochód. Przynajmniej ten, co tutaj widzę. Ta B M K osiemset pięćdziesiąt. Ale świetny sklep. To co, wchodzimy do środka, chłopaki? Zobaczyć? A, nie wolno krę- kręcić. Szkoda. No to wam nie pokażę tego sklepiku, ale niesamowity jest. Idziemy dalej. Chcę wam coś, moi drodzy, pokazać. Zobaczcie. To na taką kładkę.
Teraz będzie lepiej.
Nie wiem, co tu napisane na tej bramie, ale widok z tej kładki. O, aż mi się w głowie zakołowało. Ja wiem, że kamera tego nie oddaje. O, nie mogę spojrzeć się. Ale jest tutaj niezła przepaść.
Tylko miły wietrzyk.
<laughs> Mega, mega wysoko jest, a ja jak patrzę tam daleko, to aż mi się w głowie kołuje.
Asia tam próbuje aparatem, telefon, ona wszystkim robi. Czym się da.
Wszyscy tutaj robią zdjęcia, komentują, nagrywają. Chodzimy dalej. To nie jest chyba jeszcze najwyższy punkt tego zamku, bo tam za nami jeszcze, jeszcze jest góra. A no pewno, że nie jest. Pewno, że nie jest. Tam dalej jeszcze. San Marino jest przepiękne. Mógłbym tutaj zamieszkać. Choćby dzisiaj. Pięknie. Fajnie. Pięknie. Na pewno San Marino do powtórzenia. Co, Gosia?
Na pewno.
Na spokojnie. Cieszę się, że jest taki dzień, jaki jest, czyli słońce. Nie ma takiego upału, a nie jest też pochmurno, bo możemy sobie wyjść, wejść, zwiedzić na spokojnie. No nie mogę patrzeć się tam w dół, bo mi się w, w głowie kołuje. Tak, taki mam lęk wysokości. A nogi mi się robią jak z waty. O Jezu, tylko, tylko z daleka.
Tak, zamek. Tu jest restauracja, w której poprzednio jedliśmy obiad. Eee, ale jeszcze...
Znowu ten youtuber tu chodzi koło mnie. O co chodzi? Ostatnie podejście chyba to już jest pod tą górę, pod ten zamek. Pod basztę.
Takie trzydzieści procent nachylenia.
E, trzydzieści procent tyle. Tyle co
O, chyba. Albo i więcej, słuchajcie.
Tyle co wczorajszy podjazd pod nasz kemping w La Conci. Masakra. No ale idziemy dalej.
To nie działa.
Tu byśmy mogli sobie wziąć ten pizzę zjeść, ale nie ma gdzie. Pełne, pełna restauracja jest. Szkoda.
Może jak będziemy schodzić, to będzie wolno.
Nic nie masz w plecaku?
Mam. A co potrzebujesz?
Nie, nie, uważaj, bo ta trójka tam po to tu chodzi.
Która trójka?
Cały czas za mną szli.